Dzień dobry, dzień dobry moje nutki. Witam Was w nowym filmiku na moim kanale. No i co, przychodzę do Was z takim szybciutkim porannym makijażem. Pielęgnacja już jest zrobiona. Muszę Wam nagrać, słuchajcie, poranną i wieczorną pielęgnację. To sobie też zrobimy, bo Wy bardzo często mnie pytacie właśnie o tą moją pielęgnację, czy zrobię właśnie taki, wiecie, update, ponowne, wiecie, przypomnienie, co ja używam, bo wiadomo, że to się, wiecie, zmienia i rotuje. Także na pewno sobie taki filmik też zrobimy z poranną i wieczorną pielęgnacją. A być może gdzieś tutaj też Wam wrzucę. No zobaczę, zobaczę. Natomiast przyszłam oczywiście z wodą z imbirem. To jest to. I przyszłam, dziewczyny, tak szybciutko z takim porannym właśnie makijażem. To będzie takie, słuchajcie, nic szczególnego, make-up, no make-up, pielęgnacja jest zrobiona. No to co, zaczynamy. Dziewczynki, użyję sobie takiej bazy z Estée Lauder. O, to jest taki primer, wiecie, taka baza wodna, która ma nadać takie nam leciutkie glow. To użyję sobie troszeczkę tej bazy, żeby jeszcze troszeczkę może te glow wydobyć, bo powiem Wam, że dzisiaj ja zupełnie nie jestem glow w ogóle i pewnie to widać. Jestem mega zmęczona, dziewczyny, i to pewnie widać na buzi, bo moja nocka wyglądała... No, ciężko było. Powiem Wam, że bo mogę powiedzieć, że tej nocki prawie nie było, bo może spałam, dziewczyny, z, no nie wiem, może z 3 godziny, 4 to chyba maksymalnie, naprawdę. Także czuję się tak, wiecie, tak średniawo. Nie jest najgorzej, natomiast <laughs> właśnie, wiecie, widać te oczy zmęczone są, ta buzia zmęczona, więc nadamy sobie glow. Nie wiem, czy to coś pomoże, ale spróbujemy chociaż trochę podratować się makijażem. To jest to. Dziewczynki, kolejna rzecz, którą sobie użyję, to będzie taki lekki podkład pielęgnacyjny BB Cream z Too Face, Face Boom, przepraszam, z Face Boom. I tu jest niby 98% składników naturalnych i ja mam w kolorku 02 naturalny. O. Ok. To sobie użyjemy tego BB creamu i on faktycznie jest, dziewczyny, powiem Wam, taki typowo BB cream, bardzo taki łagodny, właściwie bardzo delikatniusi na taki, wiecie, makijaż codzienny, albo jak chcemy taki, wiecie, leciutko, tylko troszeczkę gdzieś tam skorygować niektóre nasze miejsca. To on jest bardzo, bardzo delikatny. Tutaj jest bardzo minimalne krycie, takie bardzo właśnie delikatniusie. Natomiast on jest bardzo, bardzo fajny, przyjemny w użyciu, ale jeżeli ktoś szuka takiego krycia mocnego, intensywnego, no to nie, no to to jest zdecydowanie bardzo lekki, zobaczcie, bardzo lekki taki puderek, podkład, bardzo, bardzo, widzicie, bardzo delikatny. Tak jak chcemy sobie troszeczkę, dziewczyny, poprawić ten nasz koloryt i zrobić, wiecie, nie efekt maski, tylko taki bardzo delikatny makijaż, no to ja Wam polecam, bo on jest naprawdę dosyć przyjemny w użyciu. On też, ja bym powiedziała, że on bardziej niż nam coś tam zakrywa, to bardziej jest w odczuciu, w użyciu taki bardziej kremowy, jakbyście nakładały, słuchajcie, jakiś po prostu krem na buzię. O. I to jest naprawdę, zobaczcie, bardzo delikatne. Ja powiem Wam, że dzisiaj nie mam ochoty zupełnie, jeśli chodzi na jakieś mocne krycie, mocny makijaż. No, wydaje mi się, że też nie mam takiej potrzeby. Jakoś ta skóra na razie, słuchajcie, jest odpukać. <clears throat> Nie ma jakichś tam nieprzyjaciół, tak? Więc myślę, że taki BB cream wystarczy mi. To jest, słuchajcie, podobna formuła jest do tego BB creamu, co Wam ostatnio pokazywałam w holu zakupowym. No to tutaj jest bardzo podobna formuła, takiego właśnie jakby kremu, tak? To jest to, słuchajcie, słyszycie mojego sapaczka, który wyczekuje twardo i nasłuchuje. Ancymonek. <clears throat> No ja powiem Wam, że dzisiaj się czuję taka skołowana. Dobra, dziewczynki, kolejną rzecz to będzie ten puder z Eveline, tak? To już Wam o nim też mówiłam, że bardzo fajny. Zobaczcie, ja tu już dochodzę do denka. Mówiłam, że on jest wydajny, ale jest naprawdę wydajny, bo ja go bardzo mocno i systematycznie używam, prawie że codziennie. Dlatego mogę powiedzieć, że on naprawdę na takie małe opakowanie jest naprawdę, naprawdę wydajny. No i Bardzo fajny i on daje nam właśnie też taką lekką poświatę, takie leciutkie właśnie glow na buzi. Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjemny. Powiem Wam, dziewczyny, że ostatnio chodzę w takim koku. Jest mi po pierwsze tak bardzo wygodnie. Mój mąż przyszedł, pewnie może go słyszycie. Jest mi też bardzo wygodnie, a druga rzecz po prostu już, no niedługo pójdę do fryzjera, już mam wizytę, także muszę, wiecie, przeczekać ten etap pomiędzy fryzjerem a fajnymi włosami. Dobra, dziewczynki, tak szybciutko, słuchajcie. Rozświetlacz to będzie Sleek. Już słuchajcie, też tu jest, o patrzcie, denko prawie, że no już taki dobrze zdenkowany, jeśli chodzi o rozświetlacz, ale naprawdę ten rozświetlacz z Sleeka, powiem Wam, był bardzo fajny, naprawdę. Też za niewielkie pieniądze, a naprawdę bardzo, bardzo fajny taki rozświetlacz i on dawał taką poświatę, wiecie, szampańską, taką delikatną szampańską, nie tam żaden, nie wpadał żaden ten odcień taki złoty, czy taki, wiecie, jakiś rose gold. Także to jest to. Dobra. Jeśli chodzi o bronzer, to troszeczkę sobie tylko nałożę. To będzie bronzer z Hoola. Taki o, w sztyfcie. To jest to. Kotuś, ja już idę. Słyszysz? Spokojnie, jak na wojnie. O, to jest ten bronzer. I wiecie co, ja sobie wezmę jeszcze, o, troszkę gąbeczką popracuję może. Dobra. O. Bardzo fajny jest, powiem Wam, ten bronzer. Bardzo taki fajny w tym sztyfcie. Fajnie się z nim pracuje. O, słuchajcie, słyszycie mojego sapaczka? Leośku! Leo! Leoś! Nic nie słucha, słuchajcie, nic. Normalnie nic. <laughs> Kto mnie nie słucha? Kto mnie nie słucha?
Pewnie poszedł po zabawkę. No chodź, przynieś! O, już jest problem dziewczyny, bo pewnie mu piłeczka wpadła pod łóżko, więc takie atrakcje, słuchajcie, mam z rana, więc tak, nie ma nudy. Tak! Jest problem, tak? I co? Piesek nie umie sobie poradzić? Ojeju! <laughs> Taki jest problem. Słuchajcie, my mamy z tym małym ancymonkiem naszym po prostu śmiechy. Dobra, wracając dziewczyny do... Takie atrakcje, widzicie, macie ze mną. Wracając do makijażu, słuchajcie, taki bardzo fajny z AA Wings. No, róż. Wybił mnie, słuchajcie, ten maluch, wybił mnie po prostu. I co, piłeczka wpadła? Tak, i jest już problem, tak? Boziu, nie umiem sobie poradzić, małe borajstwo. Słuchajcie, tak nic nie słucha, taki odważny, ale jak tak, to potrzebuje pomocy po prostu. Ancymonek. Właśnie pisałam też z wami, dziewczyny, że też macie psiaki i po prostu rządzą, bo mój, słuchajcie, zdecydowanie rządzi w tym domu. To jest w ogóle, wiecie, wszystko pod niego, wszystko dla niego <laughs> i wszystko wokół niego. Ale powiem wam, szczęśliwe pieskie życie ma, taką mam nadzieję. Z Ancymonek. Co tam robicie? Nie wiem, czy słyszycie mojego męża, ale po prostu. Dobra, dziewczynki, ponieważ robię sobie taki bardzo delikatny makijaż, no to użyję sobie... Co tam? Co masz? Piłeczkę? Ojeju, chłopaku. Ja w ogóle ten makijaż, dziewczyny, bardzo chaotycznie, natomiast paletka z Lancome. I użyję sobie, dziewczyny, tych jasnych tutaj tego i w kąciku troszkę tego. Po prostu wesoło mam, dziewczyny, z tymi moimi chłopakami, jak nic. Masz piłeczkę, przyniosłeś, tak? A nie wiem, czy dziewczyny słyszycie, jaką tą piłeczką mi tutaj uderza i przynosi. No ja teraz nie mam jak ci rzucić. No poczekaj, zrobię dla dziewczyn makijaż, no chłopaku. I w kąciku troszeczkę ten ciemniejszy. Taki, widzicie, bardzo delikatny. Bardzo delikatny. Tak jak mówię, to jest taki makijaż, taki wiecie, makijaż, nie makijaż, bo był użyty ten BB cream. Natomiast taki, wiecie, żeby troszeczkę tam się obudzić, troszkę, o widzicie, już od razu oko wygląda inaczej, troszeczkę to oko rozbudzić, żeby właśnie wyglądało inaczej po tej ciężkiej nocy nieprzespanej. Co, Rybciu?
Dziewczyny, jestem. Mamy piłeczkę. Mamy sapaczkę. Dziewczynki, przyniosłam sobie też nową maskarę, bo tamte już jakby wykończyłam i to jest maskara z Lancome Lash Idol. No i zobaczymy, jak ona się spisze, czy się nie spisze, to Wam dam na pewno znać, bo ją dopiero jakby zaczynam. O, taką ma szczoteczkę silikonową, taką malutką szczoteczkę. I zobaczmy. Czekajcie, sobie wezmę. Sobie wezmę takie malutkie lusterko, będzie mi troszeczkę wygodniej. Czy to się nagrywa? Nagrywa się, dobra. Bo powiem Wam, dziewczyny, że czasami łapię się na tym. Muszę spoglądać, czy się nagrywa, bo czasami mówię do Was, wiecie, i tak mówię, na przykład produkuję się z 5 minut, a potem się okazuje, że nie włączyłam nagrywania i tak to właśnie jest. Dobra, dziewczynki, lecimy z tą maskarą. Zobaczymy, czy... Wiecie co, ja nie przepadam za takimi silikonowymi tymi szczoteczkami, natomiast dam jej szansę, zobaczymy. Wiadomo, że pierwsze, drugie, tam trzecie użycie to nie jest ten efekt, bo maskarę trzeba sobie troszeczkę wypracować. Jakby wiecie, za którymś razem ona lepiej sobie tam, no jak troszeczkę tego tuszu zużyjemy, to ona jakby troszeczkę lepiej nam się pracuje z maskarą, no ale zobaczmy. No taki efekt, bym powiedziała, bardzo delikatny, maluję, na ten moment maluję, bo maluję, natomiast ja tu nie widzę żadnego wydłużenia, ale wiecie co, ja też nie wiem, nie oczekuję od maskar nie wiadomo jakiego wydłużenia, bo ja bym chciała mieć, słuchajcie, pogrubione czy mega, nie wiem, wydłużone rzęsy, to po prostu bym poszła na sztuczne rzęsy, a ja po prostu chcę troszkę te oko sobie delikatnie podkreślić, i więc jakby wiecie co, ja też nie mam oczekiwań nie wiadomo jakich wobec maskary. Ja natomiast nie mam długich rzęs, ale mam je bardzo gęste i dużo ich mam mimo wszystko. I taki efekt Wam powiem Wam, że taki efekt naturalny bardzo mi też odpowiada. No tak jak mówię, jakbym chciała taki efekt, nie wiem, drag queen, albo wiecie, bardziej grube, dłuższe te rzęsy, no to po prostu bym robiła sobie, wiecie, rzęsy po prostu, tak? A taki efekt jakby troszeczkę podkreślone delikatnie te oko mnie zadowala, także myślę, że jest ok. Efekt taki naturalny i już. A szczególnie jeśli chodzi o taki makijaż, wiecie, dzienny, taki podstawowy. Dobra, dziewczynki, ja uciekam, słuchajcie, z mężem teraz na śniadanko, więc ust jeszcze sobie nie maluję, później to zrobię. Natomiast dziękuję Wam za taki poranny wspólny makijaż, moje szaleństwo z moimi chłopakami, a szczególnie z tym małym. Mam nadzieję, że za bardzo Wam nie przeszkadza. <laughs> No i co? Uciekam dokończyć wodę, uciekam na śniadanko. Życzę Wam pięknego dnia.